Minął kolejny dzień, a ty nadal stoisz w miejscu. Nie zrobiłeś ani jednego kroku do przodu. Myślisz, że nic dobrego w życiu cię nie czeka? Że twoje życie ciągle będzie szare? Musisz wiedzieć, że bez względu na to, gdzie teraz w życiu się znajdujesz, ile razy upadałeś, ile błędów popełniłeś, ile ważysz i jaką masz teraz pracę, masz prawo do zmiany. Zmiana jest w tobie, tylko musisz się uwolnić. Musisz zmienić swoje życie. Tu i teraz. Zrób pierwszy krok do przodu i nie oglądaj się za siebie. Gdy wychodzisz z domu i idziesz na trening, to pokonujesz własne słabości. Bez względu na to, jak intensywnie trenujesz, robisz coś, czego większość ludzi nie robi. Dlatego należą ci się wielkie brawa za twoją chęć zmiany. Nie przejmuj się opiniami innych. Zawsze znajdą się osoby, które będą cię obgadywały za plecami, będą z ciebie się śmiały, że to, co robisz, nie jest dla ciebie, ale pamiętaj, to tylko ich opinie, powodowane zwykłą ludzką zazdrością, że jesteś szczęśliwym człowiekiem. Aktywność fizyczna pozwala wyzwolić się, poczuć się wolnym, pozwala pokonać swoje demony, nałogi, problemy codziennego życia, pozwala poczuć się zadowolonym z samego siebie. Kilkakrotnie w życiu upadałem, popełniałem błędy, zawodziłem siebie i swoich bliskich, myślałem, że nic dobrego w życiu mnie nie czeka, że jestem szarym, zwykłym człowiekiem, który pracuje, je, śpi, pracuje, je, śpi. W pewnym momencie życia postanowiłem, że tak nie musi być, że mogę być zdrowy, szczęśliwy i realizować swoje ukryte marzenia. Sport mi w tym pomógł.
Najważniejsze to się nie poddawać. Jeśli zaczynasz uprawiać aktywność fizyczną i po pewnym czasie dopada cię zniechęcenie, a musisz pamiętać, że bez względu na to, czy jesteś amatorem, profesjonalistą, zawsze dopadnie cię moment lenistwa i zniechęcenia, to pamiętaj, że zawsze warto walczyć o siebie. I jeśli zaczynasz swoją zmianę po raz kolejny, pamiętaj, zawsze warto.
Biegam, bo kocham ten stan!